Miejsce numer 8. Michał Maciejowski. Urodzony 29 października 1913 roku w Gródku Jagiellońskim, był wybitnym polskim pilotem myśliwskim, który zasłynął podczas II wojny światowej jako jeden z asów polskich sił powietrznych na Zachodzie. Podczas wojny obronnej w roku 1939, po napaści Związku Radzieckiego na Polskę 17 września, Maciejowski przekroczył granicę z Rumunią, przez którą zdołał przedostać się do Francji, a następnie Wielkiej Brytanii. Po przeszkoleniu w ośrodku RAF został przydzielony do 111 Dywizjonu Myśliwskiego RAF. Swoje pierwsze zwycięstwo powietrzne odniósł 4 września 1940 roku. Podczas bitwy o Anglię zestrzelił 4 niemieckie samoloty, a jeden prawdopodobnie uszkodził. Następnie służył w 249 Dywizjonie RAF, a potem w 317 i 316 Dywizjonie Polskich Sił Powietrznych.